Ten dokument to raport, który nazwany został Przegląd funkcjonowania systemu emerytalnego. On został przygotowany przez rząd na podstawie ustawy wprowadzonej w dwa tysiące jedenastym roku. Jednak konsultacje społeczne ogłoszone nad treścią tego dokumentu no nie przebiegały w zgodzie ani z regulaminem pracy Rady Ministrów, ani z dokumentem Propozycja Kodeksu Konsultacji, który powstał pod patronatem Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji i został również przyjęty przez Radę Ministrów. Dlatego liczymy na to, że teraz, kiedy pojawiły się bardziej konkretne propozycje rządowe, po pierwsze pojawi się oficjalny dokument przyjęty przez Radę Ministrów, a po drugie, że faktycznie dojdzie do konsultacji społecznych.
Czego zabrakło w tych konsultacjach?
Jednym z elementów, którego brakowało, to coś, o czym mówi właśnie wspomniany kodeks konsultacji, czyli responsywność. Powstało wiele opracowań, na przykład Komitetu Obywatelskiego do Spraw Bezpieczeństwa Emerytalnego, jest też raport Towarzystwa, Polskiego Towarzystwa Ekonomistów Polskich oraz innych instytucji prywatnych czy organizacji pozarządowych, w których krytykowano te propozycje zawarte w przeglądzie. Jednak strona rządowa na piśmie, w jakiejś oficjalnej formie nie odniosła się do tych, do tych zarzutów, podtrzymywała dalej te manipulacje i błędy zawarte w samym przeglądzie.
No ale teraz, kiedy znamy już wersję rządową, to o konsultacje to już chyba za późno.
No, liczymy na to, że strona rządowa jednak wycofa się z tych propozycji. No, jest to ewidentna nacjonalizacja oszczędności emerytalnych Polaków połączona jeszcze z pseudodobrowolnością. Propozycja krytykowana zarówno przez ekspertów od systemu ubezpieczeń społecznych, jak i myślę szkodliwa dla przyszłych emerytów i, i ubezpieczonych. Dlatego no, rząd nie powinien działać wbrew tak naprawdę wyborcom, bo to wyborcy są jednocześnie tymi posiadaczami aktywów w otwartych funduszach emerytalnych.